Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś dwie trójeczki, czyli trzy tysiące litrów, dwadzieścia jeden metrów. Dwa identyczne opryskiwacze, dwie identyczne maszyny, dwadzieścia jeden metrów belki. Ta sama kompletacja. Gospodarstwo, które zdecydowało się na zakup, czeka na opryskiwacz samobieżny, ale w tym momencie jest długi czas oczekiwania. Także te kilkanaście miesięcy będą pracować te dwie maszyny, a potem przyjedzie samojazd. Kompletacja: rozwadniacz boczny, siedem sekcji cieczowych, błotniki, pompa cztery sześć cztery, czyli trzysta trzydzieści cztery litry na minutę, sterowanie od IntelliTrack, czyli skrętny dyszel, oświetlenie na fullu, klasa sama w sobie, Hardiego przedstawiać nie trzeba. W tym momencie pojemność trzy, cztery, sześć tysięcy litrów. Maszyny godne polecenia. Klient miał używane maszyny, zdecydował się na kolejne. Zaufanie do marki. Rozstaw regulowany od stu pięćdziesięciu do dwustu dwudziestu pięciu. W tym momencie oczywiście koła przejazdowe. Na ciężarówkach przyjeżdżają na takim ogumieniu. Maszyna jedna za drugą szła na taśmie. Jedna ma końcówkę numeru dziewięć trzy, druga końcówkę dziewięć cztery. Tak się złożyło. Niedługo wydanie. Klient jeszcze tam ostatnie zabiegi robi starymi maszynami. W lipcu myślę, że trafią już docelowo do gospodarstwa. Chcecie takie maszyny? Mamy jeszcze wolne terminy na ten rok, nawet do września, nawet do października. W różnej kompletacji. Kompletację można jeszcze też zmienić. Także zapraszamy. Oczywiście ceny konkurencyjne albo nawet i bezkonkurencyjne. Zapraszamy.